Hej, hej, witam was w moim trzecim odcinku i nagrywam to już po raz nie wiem który, bo jeszcze nagrywałam wczoraj, przedwczoraj i po prostu nic mi się nie dawało. Mam nadzieję, że teraz to uda mi się i naprawdę, naprawdę przepraszam was za to, że nie byłam aktywna na YouTubie, ale już jestem i nagrywam filmik, więc tak. Jak widzicie, oczy i usta mi się zmieniły, więc trochę zmiany są, więc pozytywnie, pozytywnie idzie na tym koncie. I tak. Co by tutaj porobić, bo właśnie jak nagrywało to niestety wszystko. Nie wiem, tak jakoś. Tak, pozdrawiam Gry Rafał. Pozdrawiam Filip 7 Tygrys. Pozdrawiam Amcia 1 2 3 1 2 3 4. Pozdrawiam Sweet Pisie Piesek 1, przepraszam. I tutaj jeszcze innych pozdrowię. Tylko napiszę jaki kanał. O Jezu, maty. Boże, ja nie mogę. Okay. Tak, pozdrawiam Lexi 1070. Tak, to Filip 7 Tygrys. Pozdrawiam. Czarnoka 123 LOL, pozdrawiam. Pozdrawiam Dofer 1234, pozdrawiam bardzo, bardzo. Koko 2727, pozdrawiam. I jakaś Adrianna i właśnie <sighs> nie wiem, co to było za konto, ale po prostu jakaś Adrianna, jestem prawdziwa, mnie zaprosiła. Nie wiem kompletnie, kto to jest. I ma trochę dziwny opis. Bardzo, bardzo dziwny, więc tak jak widzicie. Nie wiem, przyjęłam ją, bo myślałam, że nie wiem co. Wszystkich przyjmuję teraz. A okazało się, że niestety jakaś po prostu dziwna. Ja jej dam grafa, no poprosiła mnie. Znaczy nie poprosiła, ale da mi grafa, tak, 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 no. I no. I po prostu potem patrzę na jej opis i po prostu to <laughs> ja nie mogę. Naprawdę.
Więc takie osoby są na Movie Star Planet. Jej! Chodzimy sobie do kawiarnia, bo nie wiem, co porobić, a nagrywam już 3 minuty. Znaczy jeszcze sobie nagram jakieś, nie wiem, po prostu nie wiem, co porobić na tym Movie Star Planet. Ja mam na razie pomysłów. No wiesz, że nagrywam. Tak. Właśnie. Marty 158 też pozdrawiam. Ona powiedziała, że Emo Claudii do niej weszła. Tak, zaraz. Tak. Ja po prostu wiedziałam, że to na pewno nie Emo Claudii, bo już tyle niby takich fejków. Że niby wchodzi, miałem na Emo Claudii i <laughs> to było naprawdę. Ale jakby ci weszła, to bym ci współczuła naprawdę, bo ja bym też nie chciała, żeby ktoś się zhakował. Chyba 5 albo 6 XD. Tak. Śmieszna liczba. Mam profilówkę jak gram na ukulele. Chyba tak, chyba. Jezu, <laughs> dawno na kanał nie wchodziłam. Tak. No to pozdrawiam. Dobra, nie wiedziałam, kogo tu pozdrowić. Pozdrawiam was wszystkich na tym czacie. Tak, pozdrawiam bardzo. Tak, robię sobie przerwę. Pozdrawiam was wszystkich. Tak. Więc nie wiem, to będzie chyba taki krótki odcinek, bo w sumie nie wiem, co by tutaj tak porobić. Kasy zbytnio już nie mam. Właśnie, trochę powiem wam o VIP-ie. Tak. Tak, sobie zrobię VIP-a. Myślałem, Jak zrobię sobie VIPa następnego, tylko muszę poczekać, jak się skończy i zaproszenie. Jak nie zaprasza, to moja koleżanka, żeby mi <laughs> zrobił na pewno bekę, bo ona tak robi. I tak. Albo sobie kupię VIPa Star. Poczekaj. Tak. Albo sobie kupię VIPa na tydzień, albo na miesiąc Star, albo Elite. Niech poczeka, jak później ci powiem. Muszę nagrać odcinek. Tak. I właśnie nie wiem właśnie co sobie kupić, czy to, czy może to, czy nie wiem. Jezu, <laughs> przepraszam, zagapiłam się. Albo tego, albo no po prostu coś z tych trzech, coś sobie. Bardzo bym chciała, w sumie, ja bym sobie kupiła tego, no bo jest najtańszy, ale tego bym sobie też zabrała. Ponieważ bym miała więcej hajsu, tak? Hajs jest ważny. I po prostu bym sobie coś tam bardziej to kupiła. <laughs> Ale oczywiście każdy chce to, no to jest najlepsze, tak. No ale nie, ja chcę ogółem z jeden z tych na tydzień, bo na razie nie myślałam nigdy o tym, ale jak już to, <laughs> nie wiem, może kiedyś będę miała na rok, to pomyślę. Na razie sobie nie chcę mojego hajsu dawać, ani tak dalej, prosić o rodziców w sumie o grę, bo kiedyś to naprawdę na moim starym koncie żuliłam bardzo, bardzo. I na razie pomyślę na miesiąc, albo po prostu na tydzień coś tam. Nie, no bardziej na miesiąc, więc tak to zrobię. Więc się nie martwcie, będziecie mogli zapraszać i zapraszać. A więc w sumie chyba tak, to by było chyba na tyle. No bo nie wiem w sumie, co byśmy mogli tu jeszcze porobić. Więc w sumie cześć i do następnego czwartego odcinka. To cześć!